W tym odcinku wygrałem zbugowany event oraz zdobyłem prawie najlepszy miecz na BoxPvP rapy.pl. Dodatkowo wylosuję kilka run, bo jak wiecie, mam mega szczęście do tych losowań. Oglądaj do końca, bo będzie się działo oraz oczywiście będzie można coś wygrać. Na moim Discordzie znajdziecie tekstur paka na sety oraz skrypty do kopania na awku. Oczywiście zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem i łapki, ponieważ w tym odcinku losuję aż 50 tysięcy kaski, więc wpiszcie swoje niki w komentarzu. Jeśli wbijecie 300 łapek do końca dzisiejszego dnia, to już jutro wlatuje kolejny mocny odcinek. Zapraszam do oglądania. No siemano, siemano widzowie, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. No będzie ciekawy, powiem tak, będzie ciekawy, bo bardzo dużo się dzieje. No zdobyłem prawie najlepszy miecz, wygrałem event zbugowany dodatkowo, bo zaraz w sumie też wytłumaczę, o co chodzi z tym zbugowanym, bo dużo osób może nie wiedzieć, co się stało. No bo w sumie to było takie, no kto był na serwerze i był przy tym evencie, to wie, co się tam działo, też wytłumaczę na spokojnie. No i oczywiście przejdziemy do losowań run, bo jak wiecie, mam dobre, znaczy dobre, mam po prostu szczęście do tych losowań. Już wam pokazuję moje perki. No mam na 2 odporności oraz siły, osłabienia mam jeszcze na dwójce, truciznę, no wytrzymałość fragmentów. No i tak, perk dropu już mam na fulla, to jak już wiecie. Czekajcie, bo chłop chyba chce coś mi dać. Uwaga, do wygrania 300 zł. Na moim Discordzie trwa konkurs, event w sumie, do niedzieli, do godziny jeszcze nie wiem, ale chyba tak myślę, że do wieczora na fanarta zrobienia go. Wszystko macie podane na Discordzie, na kanale Event Mikołaj. Tam wszystko jest napisane, po prostu musicie wziąć kartkę, narysować tam, co tam trzeba zrobić. No i tyle, i można zgarnąć naprawdę 300 prawdziwych pieniędzy. No i na przykład sobie kupicie coś na rapach. Więc polecam, wbijajcie link w opisie albo w przypiętym komentarzu. Zapraszam do dalszego oglądania. Dobra, więc tak, w Ender Chestie jeszcze mam runkę siły, runę odporności, dwie runy osłabienia. No i tak jeszcze tutaj. Zbieram kulę żywiołu lodu, mam 4 staki prawie, wydaje mi się, że to będzie OP. Zawsze będę drożej chodzić na pewno, jak będzie już można tutaj to robić, tylko nie wiem, o co to chodzi. Wydaje mi się, że to będzie z tymi setami, tak już mówiłem. I no to na pewno będzie drogie, jak wydaje mi się. Więc na razie to sobie kupuję. I pewnie będziecie się zastanawiać, skąd ja, kurde, mam tyle perków, czemu mam już takie perki. Mam swój skrypcik do kopania na wełnie. Z nocki wyciągam 200 tysięcy, nawet dzisiaj, gdzie jest sobota, z piątku na sobotę, było naprawdę dużo osób, co kopało i wykopałem 200 tysięcy. Sam się zdziwiłem, bo kurde, no dużo wykopałem, to nawet w tygodniu troszeczkę mnie wykopywałem, a nie wiem czemu. No, jeśli chcecie taki skrypcik, to chcielibyście, to po prostu napiszcie do mnie na PW na Discordzie i się dogadamy, co nie? Więc no, jeśli jesteście zainteresowany, to piszcie. No i co, przechodzimy po prostu do losowania run. Mam nadzieję, że szczęście będzie. No 4 losowania jako zrobimy, bo tu jeszcze do 50 fragmentów, to zaraz sobie ogarniemy, bo jeszcze mam kaskę. Pyk, leci pierwsze losowanko. Runa siły.
Runa spowolnienia, no ja pierdzielę, myślałem, że już będzie runa siły za pierwszym razem, dobra. Drugie, kurde, no Jezu, jakby zaś była siła za pierwszym razem, to już byłoby niemożliwe, co nie? Dobra, let's go. No, będzie słabo, trucizna. Trucizna, dobra. Trucizna będziemy zaraz też na 3. No okej. I przedostatnie. O Jezu, awka bo siły. Ja pierdzielę, no nie wierzę. Nie wierzę, tak blisko było. No jedna kratka, no dobra, coś czuję, że teraz będzie siłka. Idę kupić fragmenty i coś czuję, że będzie teraz siła. Dobra, mamy dwa losowania jednak. No i mam nadzieję, że to odda, bo no wszystko wydałem na to już. Lecimy. Osłabienia, siła. Ja pierdzielę, no nie. Nie, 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 nie. No, ruszymy sobie na drugi poziom. No serio? Dobra. Odporność, teraz musi być odporność. Dobra, odporność przynajmniej mamy, dobra, mamy dwie odporności. No na ile losowań? Na 4, 5, na 6 losowań chyba. 6 losowań i jedna runa odporności. To nie jest źle, no nie jest źle. Powiem tak, no nie jest źle. Bo jeszcze runę truciznę dropnęliśmy, a ile w ogóle chodzi runa trucizny? Zobaczmy. Okej, ona na pewno tanio chodzi. 11 tysięcy chyba. Okej, czyli 11 tysięcy, to nie jest jakoś źle, to nie jest jakoś źle, 11 tysięcy. No, no nie jest źle, no runa odporności dropa, tak? Zaraz będziemy mieli na trójeczkę, więc też fajnie, też fajnie. Dobra.
Dawajcie bijemy tych typeczków.
Gówno, ej, szczerze, on gówno daje, tak szczerze.
Ja go hitłem z 10 razy, a nic nie dostałem.
Jak ktoś pada. Ja padam!
Ej, bicie Iron Deada, żeby nie kopał, jestem pierwszy, jestem pierwszy! Bicie Iron Deada, żeby nie kopał, proszę! To...
Majki, Majki!
Trzy galaktyczne dostałem!
Majki, ty zabiłeś.
Trzy galaktyczne dostałem, no.
Trzy? No to każdy z nas otwiera po jednym. No i jest co.
No i dawaj, Majki.
Uciekam stąd. A czemu po jednym?
Kurwa, on, a ten Iron Man. No debilu.
No, ty masz trzy, no nas jest trójka.
A zabijam.
Dobra, co do tego bossa, więc tak, za pierwszym razem, gdy wygrałem ten event, to był normalnie, nie był zbugowany, normalnie go wygrałem i tam zdobyłem trzy galaktyczne chyba klucze, to trochę mało, ale i był to pierwszy ten event boss. Wczoraj, nie, w czwartek, czyli jakoś 2 dni temu, no, był zaś ten event i on był zbugowany. Generalnie to działało tak, że ludzie go zabijali i jakby nie ginął. Cały czas jakby, cały czas, no odradzał, jakby cały czas po prostu nie był nieśmiertelny. Zbijali mu do THP, jakby go niby zabijali, dostawali itemy, te galaktyczne klucze czy tam fragmenty No i po prostu dalej go bili i tak zabijali i tak wiem, że dużo osób sobie trochę pofarmiło tych fragmencików, tam nawet 3 staki, niektórzy mieli półtora. Też widziałem, że ktoś jakiś tam miał chłop pół staka tych galaktycznych, no że fajnie, ładnie sobie tu zarobili. No też niby nie było cofki, więc tylko wyłączyli serwer, no i po tam pół, nie wiem, po jakimś czasie zaś go włączyli i tylko tam wiem, że poznikało itemy osobom, które mieli w ekwipunku, ale chyba w Ender Chestie jak ktoś stosował, to miał je dalej, więc no więc tyle co na temat tego zbugowanego bossa.
Ej, w klatce mam! 13, 14 miecz!
Gdzie? Gdzie?
Opada, o kurde, ja padam teraz.
Gdzie?
Romaciek, prawy, no to jest tak jakby to wejście.
A widzę. To tu? Dawaj, widzę, wchodzę.
Widzisz? To jest nasz kill jak coś.
Nie.
Uważaj.
Dawaj. Postaw kołbeby, nie mi.
Ja mu postawiam.
Ja biję.
Kolega rozkopuje. Ale liże pałę.
Zabiłem! 14! Odmuruj mnie, odmuruj mnie! Odmuruj mnie! Dobra, a dlaczego się tak w ogóle podjaraliśmy tym mieczem, widzowie? Bo to był, jak widzicie, czwarty jakoś chyba, albo trzeci dzień edycji, gdzie jeszcze mało osób w ogóle miało ten miecz, a chłop, kurde, który miał taki item, miał taki miecz, zginął przez to, że po prostu miał na sobie spodnie 8. Nie wiem, czy to przez pomyłkę, czy co, no ale przez to generalnie zginął i dlatego też się też podjaraliśmy, bo no naprawdę jeszcze dużo osób nie miało tego miecza. No a teraz zapraszam do dalszego oglądania, zobaczyć jak w ogóle fajne hity były na tym meczu i jaki damage zadawałem przeciwnikom.
Dodawałem. Ja nie grałem start edycji też, a wtedy tyle odłamków leciało. Tak tanie były. Ej, to mi Majki pożyczyłbyś?
Czekaj, bo siebie.
Dobra.
Zabiłem.
Dadzia mam w podziemiach, Dadzia mam w podziemiach.
No nie zabijemy, bo wujka masz bić.
Esia. Kurwa. Pojebany cheaterek, co jest kurwa, myślę, że jest jakimś playerem.
To ja robię teraz zemstę Lesława Cika.
No bo przepis Deda nic nie gada.
Bo się skupia. Ile kosztuje ranga Santa?
Zabiłem! Full 11!
Majki, dawaj.
No, Polizał.
Koksa chyba, a nie kopa.
Ej, wywaliło mi refy, wywaliło mi refy.
Ty go przepis nie zabijesz.
Dawaj, Majki.
Tak, ale mi wywaliło refy, co jest.
Dawaj, nie stakuję.
Cały fajerwerek mam.
Nie!
Co? Tu nie dostawiać!
Pomóż, Nie da się?
Nie da się. Jak uważajcie, jak
Ej, typek, dziesiątka!
11 miecz.
Zostaw.
11 miecz.
Ciarego Majki.
Padłem chyba, nie?
Zabijesz go, Majki?
No.
Ale ja...
Nie.
Dobra, ale mogę itemy z niego? Ono...
To chcę
Daj, bigo, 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 bigo.
Siedzi mi jeszcze raz po tych plecach.
Ale ja cię knokam jak coś.
Gdzie jest?
Ale daj itemy, bo on miał trzynastki, daj.
Igor, to nie jest z nami. Ryszard, kurwa.
Nie! No nie! Co? Dobra, to już wszystko. Pierwsza osoba, która napisze do mnie na Discordzie na priv boss po prostu to wygrywa kaskę, tak jak zawsze w tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Pozdro.